Witajcie na kanale TYFLOAkademia. Ja nazywam się Mariusz, a w dzisiejszym odcinku będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, czy osoba niewidoma może i czy gra w tenisa. Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu, a jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie z nami do końca, a my tymczasem zaczynamy.
TYFLOAkademia przedstawia.
Cześć, nazywam się Bernadeta Kozioł, dla przyjaciół znajomych Benia. Znajdujemy się na korcie w Chorzowie, gdzie rozgrywa się turniej Sokole Oko akurat. Ja jestem jedną z zawodniczek w blind tenisie, czyli tenisie dla osób niewidomych i słabowidzących. Dzielimy się tutaj na kategorie B1, B2, B3, B4. Ja akurat dzisiaj gram w kategorii B2. Jest to gra taka towarzyska, więc uprawianie tego sportu jest dość ważne dla mnie, ponieważ pozwala mi być aktywną fizycznie i psychicznie, poprawia moją orientację w przestrzeni, czyli w jakiś sposób rehabilituję tutaj się. Mogę się spotkać ze znajomymi, nie tylko tutaj ze Śląska, ale również z całego kraju. Przyjeżdżają tutaj zawodnicy, więc kontakty są różnorakie i bardzo dalekie. Chcę tylko powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo taki fajny sport dla osób, które lubią się trochę poruszać i spotykać z fajnymi ludźmi.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Chobot, jestem trenerem tenisa, instruktorem tenisa i blind tenisa. Blind tenis trenuję na Śląsku w Dąbrowie Górniczej oraz w Chorzowie. Blind tenis jest to tenis dla osób niewidomych i słabowidzących. Różnica pomiędzy tenisem tradycyjnym a blind tenisem jest to piłeczka, która dźwięczy. W środku jest dzwoneczek, który daje sygnał zawodnikowi, gdzie ona się znajduje. Zawodnicy grają tymi samymi rakietami co w tradycyjnym tenisie. Jedynie w kategorii B1, czyli osób całkowicie niewidomych, kort jest skrócony i zwężony. Zawodnicy grają na tak zwane kara serwisowe. Natomiast w kategorii B2 i B3, gdzie zawodnicy mają jakieś poczucie światła, więcej widzą, zawodnicy grają na korcie Skróconym 3/4 kortu. W kategorii B1 piłka na korcie i w B2 może się odbić 3 razy, natomiast w kategorii B3 2 razy. Jest jeszcze kategoria B4, czyli zawodników, którzy mają jakieś wadę wzroku. Jednak w Polsce jest takich zawodników dwoje. Na dzisiejszym turnieju jest jeden zawodnik, który gra razem z zawodnikami B3. A ja jestem trenerem Magdy.
Tak, to jest mój trener, załapał się, Paweł Chobot. Trenuje w sekcji dąbrowskiej od 2 lat, Magdalena Giecewicz. I ze mną jest tak, że ja o blind tenisie usłyszałam chyba w 2016 roku. I od tego momentu bardzo, bardzo chciałam w to grać, bo w dzieciństwie uwielbiałam gry z jakąś rakietką, z jakąś paletką, grałam z bratem. No i kiedy 2 lata temu okazało się, że w Dąbrowie otwiera się taka sekcja, no to natychmiast się zgłosiłam. To jest dla mnie naprawdę taki czas, kiedy jestem na korcie, kiedy odpoczywam, kiedy jestem skoncentrowana na piłce. Ja mam takie przeżycie prawdziwego flow, takiego przerzucanie tych piłek, odbijanie. Nie umiem tego odpowiedzieć, tego się nie da wytłumaczyć. To jest tak, że to jest moja ogromna pasja, ogromne marzenie, a do tego jeszcze mam męża, który jest kibicem sportowym i który razem ze mną gra, wynajmujemy sobie kort i w środę wieczorem to jest taki nasz czas na korcie i zdradzę Wam, że 30. rocznicę ślubu uczciliśmy tak, że rozegraliśmy pełny mecz, trener nam sędziował. Pięknie, to jest coś fantastycznego. Ja zachęcam wszystkich i oczywiście polecam się wszystkim sponsorom. <laughs> Dzięki.
Nazywam się Patryk Chyla. Od około roku gram w blind tenisa. Zapisałem się, dostałem mail takiego z newslettera. O tym sporcie dowiedziałem się właśnie dzięki temu i postanowiłem się zapisać. Nie żałuję. Blind tenis dał mi Poczucie i w zasadzie wiedzę, czym jest tenis ziemny, jakby namiastkę tenisa ziemnego, bo dawniej tenisa kojarzyłem gdzieś tam z mediów, z telewizji, a blind tenis pozwolił mi go doświadczyć. Co mi dał jeszcze blind tenis? Aktywność lokalną, którą mogę uprawiać u siebie w mieście, z którego jestem, bo mamy też trening w Dąbrowie, treningi. To pozwoli mi, daje mi komfort uprawiania sportu w swoim mieście. To było dla mnie zawsze ważne, żeby gdzieś uprawiać jakąś aktywność niedaleko miejsca zamieszkania. No i za co sobie jeszcze cenię blind tenis? Za to, że uświadamia mi cały czas, czym jest koordynacja ciała, jak ważna jest elastyczność ciała, że ugięcie kolan tak naprawdę i odpowiednie uelastycznienie ciała, czy to przy serwisie, czy to przy odbiorze piłki, ma znaczenie. No i pokazał mi właśnie też to, jak można sport, który pozornie mógłby być niedostępny, zmodyfikować tak, aby był dostępny i grywalny dla nas.
I jak wrażenia? Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał. To by było na tyle. Dzięki i widzimy się w kolejnym filmie.